Ewidencja czasu pracy kierowców zawodowych to kluczowy element zarządzania w branży transportowej, a system Enova trzysta sześćdziesiąt pięć zapewnia narzędzia, które ułatwiają ten proces. W module Kadry i Płace, w zakładce Kalendarz, można precyzyjnie ewidencjonować czas pracy każdego pracownika. System obsługuje różne strefy czasowe, co umożliwia szczegółowe uwzględnienie pracy w normie, nadgodzin, pracy nocnej czy pracy w niedzielę i święta. Rozliczanie nadgodzin to kolejny istotny aspekt. W przypadku nadgodzin dobowych stawka wynosi pięćdziesiąt procent, natomiast dla nadgodzin średniotygodniowych, świątecznych i nocnych wynosi sto procent. Co ciekawe, Enova trzysta sześćdziesiąt pięć wprowadza możliwość utworzenia magazynu nadgodzin, co pozwala na odbieranie nadgodzin w formie czasu wolnego. W ten sposób system automatycznie przelicza nadgodziny, stosując zasady jeden do jednego i pięciu dziesiątych dla nadgodzin pięćdziesiąt procent oraz jeden do dwóch dla nadgodzin sto procent. Jeśli chodzi o okresy rozliczeniowe, Enova trzysta sześćdziesiąt pięć umożliwia dostosowanie ich długości do indywidualnych potrzeb. Dzięki temu można ustawić różne okresy, w tym wielomiesięczne, co z pewnością przyda się w przypadku kierowców. Konfiguracja tych ustawień jest prosta i odbywa się w sekcji Narzędzia, Opcje, Kadry i Płace, co znacząco podnosi elastyczność systemu. Nie można zapomnieć o integracji z systemami R C P, czyli rejestratorami czasu pracy. To bardzo wygodne rozwiązanie dla kierowców, którzy korzystają z tachografów. Enova trzysta sześćdziesiąt pięć umożliwia import danych R C P, a następnie ich weryfikację i korekcję przed przeniesieniem na kalendarz pracownika, co zapewnia dokładność ewidencji. Raportowanie to kolejna mocna strona Enova trzysta sześćdziesiąt pięć. Dzięki specjalnym raportom, takim jak karta ewidencji czasu pracy szczegółowa, można analizować czas pracy kierowców. Dodatkowo istnieje możliwość dostosowania raportów do specyfiki pracy w branży transportowej, co pozwala między innymi na uwzględnienie godzin dyżurów. Elastyczność systemu Enova trzysta sześćdziesiąt pięć pozwala na tworzenie własnych stref czasu pracy. Można zdefiniować różne kalendarze oraz zasady dotyczące czasu pracy dla poszczególnych grup pracowników. Choć system oferuje zaawansowane narzędzia do rozliczania czasu pracy, warto pamiętać, że może zachodzić potrzeba jego dalszego dostosowania do specyficznych wymagań związanych z przepisami prawa pracy i transportowego. Jeśli potrzebujesz wsparcia w dostosowaniu Enova trzysta sześćdziesiąt pięć do wymogów Twojej firmy, specjaliści z Neosmart są do Twojej dyspozycji. Dzięki ich doświadczeniu możesz mieć pewność, że proces rozliczania czasu pracy w Twojej firmie będzie przebiegał sprawnie i zgodnie z obowiązującymi regulacjami. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.